Kordian. Wyspę łąk porzucono na pałaców stepy, uciekam tu opodal od wrącego gminu. Lud woli pić dym węgli i zaglądać w sklepy, a ten ogród czarowna sielanka Londynu. Jak ustęp złoty w nudnym ginie poemacie, ludzie, wy się tym drzewom przypatrywać macie, jak cudom Boga obok cudów waszej ręki. Drzewa nietknięte rajskie zachowały wdzięki. Nieraz mgły nadpłynione kłęby czarne zwiną i liściowym wachlarzem na miasto odwieją. Po sadzawkach łabędzie rozżaglone płyną, ludzie piaskiem paktolu węże ścieżek sieją, a łąki flamandzkiego aksamitu puchem. Tam miasto, zegar ludzkim kręcący się ruchem, a tu cisza, tu ludźmi nie kwitną ogrody, ale się po murawach wyperliły trzody. Był wiek, żem ja w dziecinnych marzeniach budował wszystkie stolice ziemskie. Dziś je widzę różnie, alem pierwszych obrazów w myśli nie zepsował. Są dziś porównań celem, jak księgi podróżne. Rzeczywistość naga, wynagródź marzenie. Obym się sam ocenił, skoro świat ocenię. Kto wie, może w szczęśliwych grono mnie powoła? Chciałbym bliznę Kaima zmazać z mego czoła. Pierwszy wzrok ludzi czoło samobójcy bada.